Cześć, tu Maciej Madeksza. W tym podcaście staram się dostarczyć Ci wiedzy i inspiracji do działania. W rozmowach z gośćmi i odcinkach solowych przedstawiam różne perspektywy, jak prowadzić bardziej udane życie osobiste i zawodowe. Poruszam tematy otwierania się na świat i zmiany, skutecznego działania, tworzenia wartościowych relacji, komunikacji, bycia cennym członkiem zespołu. Startujmy! Cześć, dzień dobry, trzydziesty piąty odcinek podcastu. Kto by powiedział, że to tak <laughs> szybko, nie szybko, ale że tak zleci. Dzisiaj nagram taki podcast, który będzie troszkę osobisty, ale też pomyślałem sobie, że warto nagrać odcinek, który może pomóc, może dać takie informacje, w jaki sposób zacząć inwestować w swój własny rozwój. I to jest taki odcinek, który będzie oparty na moich doświadczeniach, o tą drogę, którą sam wykonałem, sam przeszedłem. Można powiedzieć, że to jest taka wiadomość wsteczna do samego siebie, jak ja bym sobie sam poradził, od czego zacząć, co się sprawdziło, w jaki sposób spojrzeć na ten własny rozwój, bo muszę Ci powiedzieć, że ja skutecznie od pięciu lat zmieniam swoje życie. Z etatu nauczyciela przyszedłem też, dalej pracuję jako nauczyciel, ale pracuję również jako trener, szkoleniowiec, jako coach, mam swoją własną działalność, co zresztą słychać w intro i w outro, ale mówię to po to, że niezależnie od tego, w którym punkcie jesteś, masz wybór i możesz decydować sam, sama o swoim rozwoju, możesz w niego inwestować i dzięki temu zmieniać swoje życie. Na moim przypadku jest to zmiana na, na lepsze. Zacząłem robić rzeczy ciekawsze, te co mnie interesują, zacząłem większej ilości osobom pomagać, a jednocześnie czerpać większą satysfakcję z tego życia i z tego, co osiągam. Więc dzisiaj taki odcinek, jak inwestować w rozwój, aby zmienić życie na lepsze, ale oparte o moje własne doświadczenie. Chciałbym, żeby ten odcinek był potraktowany nie jako jedna wielka dobra rada, bardziej są to rady, wiadomości, informacje, które u mnie się sprawdziły. I weź sobie z tego, co dla ciebie jest cenne, pomyśl sobie, co ci się może przydać. Mam nadzieję, że kilka takich informacji będzie. No to zaczynajmy. Na początek taka informacja. Czy wiesz, że Polska znalazła się dopiero na dwudziestym siódmym miejscu na czterdzieści krajów pod względem oceny jakości życia? Jest to informacja z raportu O E C D i z tego raportu wynika, że jesteśmy daleko w tyle za Finami, Norwegami, Holendrami czy Brytyjczykami. Wiem, że w pewien sposób jest to taki generalny obraz, natomiast na pewno daje do myślenia. I tak pięć sześć lat temu, jak ja się zastanowiłem sam, czy ja jestem zadowolony ze swojego życia, jak bardzo jestem zadowolony ze swojego życia, czy mam poczucie spełnienia, czy potrzebuję jakiejś zmiany, to tu odpowiedź były takie, że tak, że chciałbym coś zmienić, chciałbym ruszyć z miejsca i chciałbym z tej sfery marzeń, wyobrażeń, myśli pójść do przodu. I po to właśnie też jest odcinek. I chociaż na wiele rzeczy nie masz wpływu, są takie, nad którymi możesz pracować, nad którymi każdy z nas może pracować. To jest znowu ta strefa wpływu, to co mogę i to czego nie mogę. Przejście z tego, że nie da się, do tego, że okej, zrobię wszystko, co w mojej mocy, czy zrobię na tyle, na ile potrafię, żeby osiągnąć swój cel, żeby ruszyć z miejsca, żeby zacząć się rozwijać, zacząć zmieniać swoje życie. I kluczowa kwestia to jest właśnie rozwój osobisty. Ja wiem, że rozwój osobisty to jest taka szumna nazwa, która <laughs> już jest taka oklepana, ile można o tym rozwoju słuchać. Po prostu pomyślmy o tym rozwoju osobistym jako wprowadzaniu zmian pomału, stopniowo, ale na lepsze. Że dzięki temu, co konsumujemy, dzięki temu, co robimy, dzięki temu, czego się dowiadujemy, zmieniamy pomału swoje życie na lepsze, bo o to moim zdaniem chodzi. I teraz porozmawiamy dzisiaj, jak mądrze zainwestować w samego siebie. Rozwój osobisty to jest inwestycja z najwyższym zwrotem. Naprawdę brzmi to trochę trywialnie, ale to są rzeczy, których nikt ci nie zabierze, które procentują bardzo często w długim terminie czasu. Bo taki samorozwój jest jedną z podstawowych potrzeb ludzkich, to wynika z badań psychologicznych również. I w tobie również na pewno jest duża ciekawość świata. To jest normalne, że jesteśmy ciekawi świata. Mamy zainteresowania, marzenia, pasje. Natomiast często bywa tak, że w codziennym pośpiechu, stresie, takim leceniu w naszych obowiązkach odkładamy swój rozwój na później, odkładamy swoje potrzeby, swoje marzenia, swoje cele, albo pozostawiamy je w sferze marzeń nawet. W końcu jest tyle rzeczy, które musimy zrobić, zanim będziemy mieć czas na dodatkowe kursy, szkolenia, hobby, wyjazdy czy cokolwiek innego, co cię interesuje. A teraz wróćmy do tego pytania, o którym wspomniałem na początku. Czy jesteś zadowolony ze swojego życia? Raport O E C D, o którym wspomniałem wcześniej, wskazuje, że Polacy znajdują się dużo, dużo poniżej średniej, gdy chodzi o ocenę jakości życia. I wśród elementów, które są oceniane najniżej, to w dziesięciostopniowej skali są to wysokość wynagrodzenia dwa przecinek dwa punkty na dziesięć, jest to poziom ogólnego zadowolenia z życia cztery przecinek osiem punktów na dziesięć i równowaga między pracą a domem sześć przecinek osiem na dziesięć i to jest jeden z najsłabszych wyników, ten ostatni, ze wszystkich ankietowanych narodów w ogóle. I ogólnie na przykład oceniamy pracę sześć i pół na dziesięć. Więc no, wyniki nie są jakieś super rewelacja. I po co te wyniki przedstawiam i jak to się ma do rozwoju nas samych? Bardzo dużo ma to wspólnego, bo na przykład Brian Tracy pisał, że twoje życie staje się lepsze tylko kiedy ty stajesz się lepszym. I pomyślmy, że mądra inwestycja w samego siebie to jest szansa na to, żebyśmy osiągnęli poczucie zadowolenia z życia, A co za tym idzie, też mieli więcej energii do działania. Ja widzę, że to u mnie działa, że kiedy mam ten poziom zadowolenia, to mam też więcej energii, więcej pomysłów, ale też takiego kopa do tego, żeby dalej działać i iść po swoje. Jest to również szansa na poszerzenie swoich kwalifikacji i kompetencji, bo to jest tak naprawdę najprostsza droga do tego, żeby zdobyć na przykład awans zawodowy. Jest to również szansa na odważenie się, żeby wprowadzić zmiany, o których zawsze gdzieś tam marzymy. Żeby działać na własną rękę lub żeby się przebranżowić. Ja tak na przykład właśnie zrobiłem. I to jest ta szansa, o czym mówię teraz, czyli odważenie się na wprowadzanie zmian, o których zawsze marzyłeś, jest możliwa, kiedy zaczniemy działać. Kiedy jesteśmy w sferze marzeń, chcenia, myślenia, opowiadania o tym, czego my nie zrobimy, czego my nie chcemy, albo myślenia o tym, przekonywania samego siebie, to się nic nie wydarza. Tutaj trzeba działać. Na co jest to jeszcze szansa? Jest to szansa na wzmocnienie poczucia własnej wartości. Ja tego również doświadczyłem. W dzisiejszym świecie to wiedza jest najważniejszym to- towarem i to wzmacnia dowiadywanie się, poznawanie siebie, odnajdywanie, podążanie za głosem serca, ale w działaniu wzmacnia poczucie własnej wartości. I może to zabrzmi tak troszkę mm, <laughs> jakoś nieskromnie, ale chcę się podzielić swoim doświadczeniem. Tak, ja również dzięki temu, że zainwestowałem w swój rozwój, że zacząłem zmieniać swoje życie, zacząłem działać, to wzmocniłem poczucie własnej wartości. Jest mi z tym dobrze i nie chciałbym wrócić do momentu, w którym nie wierzyłem w siebie, miałem wiele obaw. No, moje obawy też się co jakiś czas pojawiają, ale już zupełnie na innym poziomie, kiedy myślałem sobie, że do czegoś się nie nadaje i że to, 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 to nie jest dla mnie. Jest to również szansa, żeby poczuć się bezpieczniej, bo im bardziej poszerzamy horyzonty, tym łatwiej jest nam uwierzyć w to, że to my kontrolujemy swoje życie i bez względu na to, co się w nim wydarza, mamy siłę, żeby sobie poradzić. Mi też ta sytuacja z pandemią po- pokazała, że właśnie tak trochę jest, no <laughs> nawet nie trochę, że tak jest. I to poczucie bezpieczeństwa nie jest wszechwładne, no nie jest cały czas na sto procent, ale po prostu jest zwiększone. Dzięki temu, że też lepiej siebie poznaję, ale też kombo tych sytuacji, tak? Czyli osiągnięcia poczucia zadowolenia z życia, poszerzenia swoich kwalifikacji, odważania wprowadzania zmian, wzmocnienia poczucia własnej wartości, daje również właśnie poczucie bezpieczeństwa. Więc wydaje mi się, że te pięć rzeczy, które wymieniłem, pokazuje, że taki samorozwój, doskonalenie się, pójście po swoje ma sens. Więc nie pozostaje teraz nic innego, jak ruszyć do działania, ale jak to zrobić, nie? No bo to fajnie się mówi, fajnie się słucha, ale jak zrobić, żeby nie spalić się po kilku dniach, tygodniach i żeby wykorzystać ten potencjał, który każdy z nas ma. Ja mam go w sobie, ty też masz go w sobie. To nie jest kwestia wiary, po prostu tak jest. Każdy z nas ma ten potencjał i warto w siebie uwierzyć, warto pójść po swoje. Ale jak to zrobić? Bo mówimy tutaj o inwestowaniu w siebie, o rozwoju, ale mądra inwestycja to znaczy jaka inwestycja?
Co zrobić, żeby inwestycja w samorozwój miała sens, żeby poczuć też od samego początku, że idziemy dobrą drogą. I oto jest kilka rzeczy, o które moim zdaniem warto zadbać, aby zainwestowany czas, pieniądze dały poczucie radości i spełnienia, ale też żeby wyraźnie pokazywało, że coś się rzeczywiście zmienia. I tu mam dla Ciebie trzy takie punkty główne, trzy takie, nazwijmy to rady, no, które sam sobie bym dał, ale nie chcę Ci mówić, że to jest rada jeden do jeden, że jak weźmiesz i tak zrobisz, to u Ciebie zadziała. Bardziej chcę Ci powiedzieć, co u mnie zadziałało, podzielić się swoim doświadczeniem, bo ja też korzystałem z doświadczeń in-, innych i to mi pomagało. No to zaczynajmy te trzy, trzy główne rady. Pierwsza. Zastanów się, w którą stronę chcesz się rozwijać. Słowo chcesz jest tutaj kluczowe. Nie tylko co powinieneś zrobić, ale przede wszystkim rzeczy, które pragniesz osiągnąć. Nie skupiaj się wyłącznie na czysto zawodowej strefie i na tym, co musisz zrobić. Dlaczego? Ponieważ może się pojawić problem z motywacją. Dlaczego? Pomyśl, bo w teorii perspektywa awansu zawodowego, który nastąpi, jeśli podniesiesz kwalifikacje, powinna być najlepszym argumentem napędzającym do działania. A jak jest w praktyce? Warto sobie tutaj przypomnieć badanie przeprowadzone przez Sama Glickberga, amerykańskiego psychologa, i on podzielił uczestników eksperymentu na dwie grupy. Poprosił o wykonanie tego samego zadania, przyczepienia do tablicy korkowej zapalonej świecy, tak aby wosk nie kapał na znajdujący się poniżej stół. I pierwsza grupa podeszła do wyzwania z informacją, że nie ma żadnej nagrody. Chodzi tylko o zmierzenie średniego czasu dojścia do tego rozwiązania. Druga grupa miała obiecaną nagrodę finansową. No pewnie jak się domyślasz, to ci pierwsi poradzili sobie lepiej, ponieważ działali bez presji. Poszukiwanie rozwiązania stało się dla nich rozrywką, a nie obowiązkiem, a po drugie, to było dla nich takie napę- samo napędzenie, żeby pokazać, że rzeczywiście mogą to zrobić szybko. Dlatego motywacja wewnętrzna lepiej wpłynie na twój rozwój niż zewnętrzna. I to właśnie tej motywacji szukaj. I teraz jak to zrobić? To nie jest temat tego odcinka, ale jeżeli chcesz więcej informacji na ten temat, to na mojej stronie jest takie kompendium wiedzy na temat motywacji na w w w kropka maciej madeksza kropka p l. Tam można za darmo sobie pobrać. Będzie tutaj link też na dole, jakbyś chciał do strony za darmo, możesz sobie pobrać tego e-booka na temat właśnie kompendium wiedzy w ogóle motywacji. Czyli pierwsza, pierwsza taka rada, pierwsze, pierwsza wiadomość do siebie samego, żeby zastanowić się, w którą stronę chcę się rozwijać. Nie muszę, ale chcę. Druga taka rada to jest, zanim zaczniesz inwestować w rozwój, wykorzystaj zasoby, które są dostępne za darmo. Nie wiem jak ty, ja mam taką tendencję, czasami do wydawania pieniędzy, czyli że dobra jakość musi zawsze kosztować, albo żeby za coś zapłacić, to wtedy się okaże, że to będzie rzeczywiście wartościowe. A naprawdę w internecie czy w przestrzeni w ogóle teraz jest bardzo dużo wartościowych materiałów, które są za darmo. Ten podcast, jeżeli uważasz za wartościowy, to się bardzo cieszę, ale on na przykład jest za darmo. Zobacz, słuchasz go sobie i, i inwestujesz też w ten sposób w swój, swój rozwój. Więc zanim zaczniesz w ogóle inwestować w rozwój, pomyśl, gdzie są dostępne za darmo wartościowe informacje, wartościowe rzeczy, które cię wesprą w tej drodze. Bo możemy też się obawiać, że nas na coś nie stać. Bo tak naprawdę dobre szkolenie, mentoring, coaching wiążą się z wydatkami. Natomiast obecnie, jeżeli nie jesteś gotowy właśnie do takich inwestycji, albo nie chcesz wydawać pieniędzy, bo chcesz zacząć od darmowych treści, to możesz pomyśleć o poszukaniu ciekawych podcastów. W Polsce rynek podcastowy ciągle się rozwija, tych podcastów jest bardzo dużo. Możesz po, po, poszukać tych podcastów o takiej tematyce, która Ciebie interesuje. Możesz słuchać w drodze, w pracy, podczas ćwiczeń. Dobrze wybrane audycje <laughs> napędzą Cię na pewno do działania i dadzą dużo informacji. Możesz się zapisywać na darmowe webinary. Mogą być na przykład szansą do nawiązania ciekawych kontaktów i zadania pytań ekspertom. Możesz poszukać bezpłatnych e-booków, innych materiałów dostępnych w sieci. Można szukać vlogów. No tych treści jest bardzo dużo. Książek też nie trzeba od razu kupować. Można pójść do biblioteki i wypożyczyć, a w bibliotece bardzo często jest również miejsce, gdzie można dać swoje propozycje, co fajnie, żeby się znalazło w bibliotece, jeżeli tego nie ma. Są też darmowe okresy na platformach, które oferują audiobooki. Ja też z tego korzystałem parę razy, teraz już mam subskrypcję wykupioną. Natomiast są też darmowe okresy czternaście dni, czy trzydzieści dni, gdzie możesz sobie spokojnie posłuchać audiobooków. I oczywiście z czasem zaczną ci być może nie tyle potrzebne pieniądze, to może się pojawić potrzeba inwestowania już dalej w niekoniecznie darmowe treści. Ale jeśli ich nie masz, to możesz już teraz sobie zacząć spokojnie oszczędzać czy odkładać te pieniądze. Możesz sobie zaplanować na przykład budżet rozwojowy, odkładać choćby niewielką sumę na ten cel każdego miesiąca. Możesz napomknąć bliskim, że jeśli chcą ci zrobić prezent na urodziny, święta, mogą ci dołożyć się do kursu, na który zamierzasz się zapisać i tak dalej. To na pewno zadziała, jeżeli zaczniesz myśleć długofalowo. Ja też nie miałem od razu pieniędzy na studia podyplomowe, które kilkadziesiąt tysięcy złotych kosztowały. Czy na kursy coachingowe, czy in-, innego rodzaju formy rozwoju, czy teraz na kursy. Zanim doszło do momentu, kiedy w ogóle zacząłem mieć pieniądze na rozwój, właśnie korzystałem z takich darmowych źródeł, o których tutaj mówiłem i krok po kroku działałem, bo to jest ważne, samo słuchanie nic nie daje. Chcesz coś zmienić? Nie musisz. Jeżeli chcesz coś zmienić, dowiaduj się trochę, ucz, a potem działaj, bo tylko działanie powoduje zmianę.
No i trzeci taka rada to jest nie bój się eksperymentować i popełniać błędów. Czy wiesz na przykład, jak powstały słynne karteczki Post-it, z których na pewno korzystasz, bo to są takie malutkie te karteczki albo samoprzylepne, albo te kwadracikowe? Otóż pracownicy firmy trzy M, która jest odpowiedzialna za ich powstanie, dostali całkowicie wolną rękę przy realizacji własnych projektów. Jeden z nich, Arthur Fry, kreatywnie wykorzystał słaby klej, który był efektem ubocznym poszukiwania supermocnego spoiwa, a reszta to już jest <laughs> historią. I zobacz, ta historia uczy, że czasami warto eksperymentować, nawet jeśli metoda prób i błędów na początku zawodzi. Chodzi o to, żeby znaleźć kierunek rozwoju, który pozwoli ci znaleźć siłę wewnętrzną do działania, nie na chwilę, ale na długo, długoterminowo. I możesz powiedzieć, pomyśleć sobie, że okej, fajnie Maciek tutaj mówisz, ale ten przykład tych karteczek to jest trochę przypadek. Spoko, możemy przyjąć taki punkt widzenia, ale zobacz, ten, jeżeli powiem, że to był przypadek, on powstał podczas działania. Po prostu Arthur Fry chciał coś wykonać. A jeżeli chcesz posłuchać, jak przypadki i takie dosłowne i w cudzysłowiu mogą wpłynąć na życie, to zachęcam Cię do odcinka trzydziestego czwartego, Podróż za głosem serca z Erasmusem w tle, gdzie Zuzia Radwaniecka i Magda Hasiuk właśnie pokazują właśnie, jak takie przypadki czy łapanie okazji, ale potem działanie powodują, że można być w punkcie, w którym się dobrze czujesz. No zobacz, na przykład nauka jakiegoś języka obcego, weźmy na przykład, nie wiem, no, norweskiego. Nauka norweskiego brzmi ciekawie, więc nawet jeśli twój pomysł wydaje się szalony, mało pragmatyczny, ale czujesz, że to może być to, że to cię interesuje, to daj sobie szansę. Rób to oczywiście z głową, nie na hura, każdy pomysł pstryk i już jedziemy. Kupowanie drogiego górskiego ekwipunku po zdobyciu jednego szczytu może być na przykład przesadą, ale poczytanie o znaczeniach szlaków górskich, zapisanie się na webinar o bezpiecznej wspinaczce już na pewno nie. Czyli małymi krokami. Dowiaduj się, patrz. Mówiłem ci już wcześniej, że bieganie jest taką też częścią mojej dużej zmiany i to nie było tak, że ja zainwestowałem od razu w zegarek, drogie buty, pomiary tętna i tak dalej. To się zadziało, ale z czasem, po dwóch, trzech miesiącach takiego wychodzenia w sprzęcie, który mam tu i teraz, buty, dresy takie jakie mam, wychodzę sobie potruchtać, pochodzić, patrzę, że zaczyna mi się to podobać, dopiero wówczas zacząłem inwestować pieniądze. Naprawdę w dzisiejszych czasach możemy zacząć od takiej darmowej wiedzy, obeznania się, zapoznania się, poproszenia o pomoc. Bardzo często ludzie, ja tego doświadczyłem, bardzo często ludzie na drodze chcą ci pomóc, tylko musisz dać znać po prostu. Do mnie też się możesz odezwać, jeżeli chcesz jakieś informacje, jeżeli mogę ci jakoś pomóc, to dawaj znać, chętnie ci odpiszę, odpowiem, czy porozmawiam chwilę. I potem dopiero jak poznasz, że to jest coś dla ciebie, złapiesz takiego bakcyla, zobaczysz, że ci się podoba, możesz dopiero pomyśleć o inwestowaniu. Nie trzeba wydawać na start jakichkolwiek pieniędzy.
I nie przejmuj się, jeśli jakiś twój pomysł okaże się nietrafiony. Zdobyte doświadczenia prędzej czy później zaprocentują. Wiedza i umiejętności to jest bezcenny kapitał, którego nigdy nie utracisz. I na koniec jeszcze taka jedna wskazówka, co mi bardzo pomogło, to wyjście z tego myślenia cały czas o tym, że ja coś chcę, że to nie dla mnie, bycia w takich przekonaniach, że okej, stary, masz trzydzieści sześć lat i to już jest twoje miejsce, już masz rodzinę, jesteś odpowiedzialny za tą rodzinę, więc praca nie zmienia niczego, bo tak jest miło, przyjemnie. To właśnie te rady, które ja powiedziałem przed chwilą, takie stopniowe wchodzenie w, w rozwój, ale szukanie też na początku darmowych narzędzi, potem dopiero jakichś tam płatnych, ale postawienie i działanie, to mi pomogło. A pierwszym krokiem było zamienienie takiego właśnie trybu myślenia, trybu bycia w marzeniach, trybu myślenia, co to ja nie zrobię, co to ja bym nie mógł zrobić, w cele i w działanie. Zamień takie chciałbym, żeby na konkretny cel, co ma się wydarzyć, kiedy, jak zmierzysz, że tego dokonałeś i zacznij pomału działać. Każdy z nas ma wybór. Możemy zostać w miejscu, w którym jesteśmy, a możemy zacząć działać i iść po swoje cele, marzenia, po swoje rzeczy, które chcemy, żeby były zrealizowane. Po drodze może się to zmienić, ale to działanie powoduje to, że czujemy właśnie tą wyższą satysfakcję z życia i z tego, co mamy. Czyli tak podsumowując na koniec, co może dać nam taka inwestycja w rozwój? Większe poczucie zadowolenia z życia, poszerzenie swoich kwalifikacji, kompetencji, odważenie się na wprowadzenie zmian, o których zawsze gdzieś tam marzymy, czy chcemy, żeby się wydarzyły, wzmocnienie poczucia własnej wartości i poczucie większego bezpieczeństwa. Jak do tego dojść? Jak można od tego zacząć? Trzy rzeczy. Zastanowić się, w którą stronę chcemy się rozwijać. Zanim zaczniemy inwestować, możemy wykorzystać zasoby, które są za darmo oraz nie bójmy się eksperymentować, popełniać błędów, eksperymentować mądrze, popełniać błędów, które nie będą miały jakiegoś super dużego wpływu na nasze życie, ale po tej drodze, kiedy działamy, to zawsze są lepsze bądź gorsze chwile, ale bycie w drodze po swoje jest bardzo fajnym uczuciem. I życzę Ci, żebyś miał jak najwięcej, żebyś miała jak najwięcej satysfakcji z tego życia. Jeżeli potrzebujesz czegoś ode mnie, to dawaj znać. No i do usłyszenia za tydzień. Cześć. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, zapraszam Cię na stronę internetową w w w kropka maciej madeksza kropka p l. Znajdziesz tam formularz kontaktowy, więcej materiałów i informacji. Na stronie możesz sprawdzić, w jaki sposób na co dzień pomagam poprawić życie zawodowe, osobiste czy usprawnić pracę zespołów. Pracuję jako dyplomowany trener, szkoleniowiec oraz certyfikowany coach. Skupiam się na działaniu skutecznym i prowadzącym prosto do celu. Od startu do mety, bez zbędnego kręcenia się w kółko. Dziękuję Ci jeszcze raz. Wszystkiego dobrego.